Cześć, tutaj Grafzero. W sobotę w centrum Warszawy trafiłem na dziwny pochód. Jak się okazało, był to Marsz Ateistów i rekonstrukcja ścięcia Kazimierza Łyszczyńskiego. W związku z tym dzisiejszy odcinek postanowiłem poświęcić pewnej tajemniczej księdze. Zanim zaczniemy, najpierw o samym marszu. Na początek komentarz filmowy. W ogóle to nie rozumiem idei takich wydarzeń. Nie chcę mówić, że kojarzy mi się to na przykład z... Właśnie to powiedziałeś, faszysto. Mimo wszystko taki mały apel do organizatorów. Jeżeli już robicie takie rzeczy, to dbajcie o fakty. Bo na przykład stroje biskupów nie mają nic wspólnego z XVII wiekiem. To szczegół. Ja rozumiem, niski budżet, recesja. Ale nazwę księgi Łyszczyńskiego, no to wypadałoby napisać bez błędu. Bo nie ma takiego słowa jak egistentia. Jest egzystentia, która oznacza istnienie. Mianowicie siadaj pała.
No, to teraz możemy przejść do meritum. Na początek krótki rys historyczny. Kazimierz Łyszczyński był szlachcicem, który pełnił funkcję podsędka i żył w XVII wieku. W wyniku donosu sąsiada został aresztowany, tutaj trzeba zaznaczyć z pogwałceniem ówczesnego prawa, i oskarżony o bluźnierstwo. Dowodem miał być rękopis księgi, którą oskarżony niegdyś napisał pod tytułem O nieistnieniu Boga. Sąd orzekł winę i skazał Łyszczyńskiego na ścięcie. Wyrok wykonano. Czy zatem mamy do czynienia z pierwszym polskim traktatem ateistycznym, a może nawet, jak chcą niektórzy, z pierwszym takim traktatem na świecie? Obawiam się, że ta teza postawiona jest mocno na wyrost. Po pierwsze, dzieło zostało spalone wraz z autorem i to, co z księgi przetrwało, to jedynie kilka fragmentów, które cytowali przeciwnicy i oskarżyciele Łyszczyńskiego. Po drugie, niestety w tych zachowanych fragmentach nie ma ani odrobiny głębi, geniuszu czy jakiejś świeżości. Nie wierzycie? No to posłuchajcie.
Więc Bóg jest stworzeniem i dziełem człowieka. Stąd ludzie są twórcami Boga, a Bóg nie jest bytem prawdziwym, lecz czymś chimerycznym.
Jeżeli nie zrozumieliście nic z tego skrzeku, to zapodam wam teraz tutaj wersję pisaną, żebyście mogli sobie sami przeczytać. No, wybaczcie, ale takie argumenty to kojarzą mi się z poziomem wy głupie katole, Boga nie ma, he, he, he. Zaorane. A co zawierała niezachowana część dzieła? Otóż według źródeł składała się z argumentów zwalczających istnienie Boga z pogańskich i innych bezbożnych autorów, które Łyszczyński wyszukał, zebrał i uzupełnił końcowymi wnioskami ergo non est Deus. I co? Na początek dogmaty, później cytaty z innych autorów, a na koniec Zaorane. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że taki nędzny poziom dzieła nie pasuje do dobrze wykształconego szlachcica, ucznia kolegiów jezuickich. Nadmienię, że jedyny nietypowy termin filozoficzny, jaki się w księdze pojawiał, czyli chimera, Łyszczyński ściągnął od swojego nauczyciela. Coś tu nie gra. Co zatem było ideą powstania księgi? Ciekawej odpowiedzi udzielił podczas procesu sam autor. Kazimierz Łyszczyński nigdy nie przyznał się do wyłożonych w księdze poglądów. Twierdził, że była to jedynie pierwsza część dyskursu pomiędzy ateistą a katolikiem. Ten drugi w następnym tomie miał obalić poglądy adwersarza. No, taki typowy traktat teologiczny z XVII wieku. Ale swojego dzieła Łyszczyński nigdy nie dokończył, bo mnich, który przeczytał rękopis, miał mu odradzić dalsze pisanie. Pewnie powiecie, bał się chłopina śmierci, no to kłamał. To dobry argument. Ale czy faktycznie pasuje do odważnego podsędka, który nie raz, nie dwa procesował się z możnymi tego świata? Po drugie, dlaczego w takim razie Łyszczyński nie wyznał swoich poglądów na miejscu kaźni? Wiedział, że nie ma już ratunku. Wyrok wydano, a mimo to uparcie nie przyznawał się do zarzucanych mu poglądów. Według niektórych źródeł Łyszczyński zażyczył sobie, aby na jego grobie wypisano krótki wiersz mówiący o zakłamanej prawdzie. Może więc nie chodziło tutaj o fałszywą ideę Boga, a o fałszywe oskarżenie, które rzucono na niewinnego podsędka. Czy zatem pierwszy polski traktat ateistyczny był w swoim założeniu dziełem apologetycznym? Gdybym był jak wyznawcy Łyszczyńskiego, to powiedziałbym: tak, tak, jak najbardziej. Ja jednak wolę trzymać się faktów. A fakty mówią nam jedno. Mamy za mało źródeł, aby powiedzieć cokolwiek pewnego na temat księgi o nieistnieniu Boga. Na koniec. Mam nadzieję, że nie poczuliście się tym filmem dotknięci. Nie ma on na celu atakować ateistów, a jedynie wykazać pewne mity narosłe wokół naszego traktatu. Jeżeli jednak czujecie się obrażeni, to macie problem. Do zobaczenia w następnym odcinku Grafzero o literaturze, o książkach, o kulturze, bez pardonu. Może więc nie chodziło o kłamliwą ideę Boga, a o... No właśnie. Odbija mi się jeszcze raz.